Witajcie, z tej strony Witoldzinski i dzisiaj was zapraszam do kolejnego odcineczka Minecraft. Dzisiaj będzie multiplayer i jest z nami kto?
Cześć, ja jestem Patrycja.
No, witaj, idziemy, idziemy ci zrobić ym, działkę. Y, idziemy do kopalni, znaczy do fabryki.
Okej.
Masz tutaj narzędzia, chodź za mną. Dajesz. Wbijamy, wbijamy do mojego domeczku. <clears throat> Masz jakieś jedzenie?
Mam ciastka.
To masz tu jeszcze arbuziki.
Dzięki.
Wbijamy i dajemy ci jakieś narzędzia. Ym, masz tu ym, coś fajnego.
Ja mam zestaw startowy, nie?
No wiem, wiem, masz to. Ym, ja ci dam coś, patrz. Masz tu, masz tu i masz to. Patrz, patrz na to, patrz na to.
Okej, dzięki.
Bierz to.
O, dobra, dzięki.
Di diaksy.
Okej.
Ym, dobra, jeszcze weźmiemy dużo sikierek, bo to trzeba... Ym, nie, w sumie kilof, kilofy są najbardziej potrzebne. Bierzemy surowce. Mm. Gdzie ja mam to? Dobra, tu jest. Yy, bierzemy trzy żelazo i właśnie zrobię dwa kilofy. Masz jakieś patyki, czy nie masz patyków?
Patyków nie mam patyków.
Dobra. Patrzę, szukam patyczków, czy mam jakieś. Dobra, patyczków nie ma. Yy. Okej, trzeba zrobić patyki. Patyk.
Jak tu się w ogóle zarabia?
No właśnie w kopalni.
Okej.
Znaczy w fabryce, co ja tam mówię.
No tak.
Yy, masz tu jeszcze kilofa.
A tu nie będzie patyków w tej skrzynce?
No nie ma właśnie.
A.
Dobra, ja ci jeszcze pokażę gdzieś, jak ja zarabiam prywatnie tutaj, zamiast w fabryce, ale ze, z tego zysk jest mały bardzo.
No dobra.
Jest bardzo minimalny z tego zysk. Patrz, tutaj. Jest. Tutaj jest y, rzeczy dla ubogiej osoby, żeby wrzucić. Ale z tego to prawie nikt. I tutaj jest mój sklep prywatny. Znaczy sklep, w którym się kupuje różne rzeczy.
No.
Ale zobaczę w sumie, czy ktoś coś kupił. Cokolwiek. Nic, nic. Nic, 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 nic. Nic nie ma, nie ma, nie ma. Nie, nic nie kupił, dobra. To promuję się. Zapraszam do mojego sklepu. Dobra. No to w takim razie idziemy. Wpisz sobie um, ukośnik fabryka.
I cię tepa teraz.
Tak, wiem, widzę. Mm.
I chodź za mną, idziemy pokopać najbardziej opłacalne rzeczy, które tu są. Bruk, cobblestone jest najbardziej opłacalny.
Okej.
Idziemy tutaj kopać. Okej, dobra. Um, dobra, czekaj. Dobra, już jest po cięciu, teraz przelewamy pienio- pieniądze. Um, ziemniok, dobra, ziem. jeden, dwa, trzy. E, I ci przelejemy dwie stówy.
Dzięki.
Robimy to. I zobacz, czy już masz. Ile masz?
Eee, już ci mówię. sześćset sześćdziesiąt trzy.
Dobra, to się teraz ym, tepamy się na, do mojej, no, na moją działeczkę. I kupujemy nową działeczkę.
Dwa, dwa,
Ja w tym czasie coś... Nie pamiętam, jak się kupowało działkę. Pomoc działki. Um, poczekaj, ta, bo ja nie pamiętam, jak się kupowało działkę. Zajmij działki. A dobra, to w, to w takim razie wpisz sobie działka auto.
Kośnik, działka.
Działka, spacja auto.
A, bo ja nie wiem.
Już?
Okej, okay.
I wpisz sobie teraz, wpisz D dom.
Teleportuję się.
A dobra, już się tepnęłaś. Dobra, teraz y, działka T P ziemniok jeden, dwa, trzy. Okej, no i to jest twoja działka.
Jej, dobra, to wypadałoby coś na niej zbudować.
Masz tutaj craft. A, musisz mnie dodać, żeby... Musisz wpisać y, działka... Pomoc, czekaj, pomoc działki. Um, jak to było? Um, no więc po y, kilku nieudanych prób, y, próbach jest w końcu, mogę w końcu budować, więc teraz coś zbudujemy tutaj. Właśnie pójdę jeszcze. Chcesz, masz jakieś pochodnie, czy nie masz?
Nie mam żadnych, nie mam, mam skrzynkę jako.
To właśnie, no i teraz to masz różne fajne rzeczy.
A, tu mam jakieś rzeczy ciekawe.
No. Ciasto mm. masz.
To może najpierw sobie zbuduję jakiś taki domek.
Y, ja idę po motykę dla ciebie.
Zbudujmy.
Ostatnio wyszedł nowy odcinek Motyka dla typa.
Uuu.
Masz tutaj pochodnie.
Dziękuję.
Ja ci tu rozświetlę cały domeczek. Znaczy tę działkę mówię.
I pięknie. To jest początkowa faza twojego domku, tak?
Mhm.
Właśnie, ja ci tu muszę jeszcze dam e, rzeczy potrzebne do twojej, do twoją działeczkę.
A skąd się bierze bloki?
Ym, kupujesz albo e, masz, jak kopiesz u siebie, to masz kobla i takie różne.
A, a nie ma, drewna nie mogę wykopać u siebie.
Drewna?
No.
No, sadzonki masz.
A, no.
I dam ci jeszcze trochę piasku. Piasek jest bardzo cenny, ja go kupiłem za cztery stówy za stak. Masz tu trzciny trochę. A i zrobię ci jeszcze źródełko. Ale one nie wyrosną tak obok siebie, tak blisko.
Okej.
Śnieg z eventu. Masz tu śnieg. Ja idę jeszcze.
Dzięki.
Idę jeszcze po, ym, dla ciebie po źródełko nieskończonej wody.
Mhm.
Bo to jest najpotrzebniejsza rzecz, która w ogóle istnieje. Źródełko nieskończonej wody. A wiesz w ogóle jak się, jak zdobyłem wodę?
Nie.
Poprosiłem admin... Nie, poprosiłem um, jakiegoś helpera, czy jak, czy jak dam mu wiadra, to czy mi da wodę, co nie? No i posz, poszedł na swoją działeczkę. O Jezu. Poszedł na swoją działkę i... Um, no i po prostu dał mi tą wodę.
No to spoko. Jakby ludzie w Minecrafcie są spoko.
No nie wszyscy.
No, no nie wszyscy.
Tutaj proszę bardzo, um, gdzie chcesz to źródełeczko?
Um, nie wiem, daj je na przykład tutaj. Dzięki.
Spoko. Dobra. Y, pomóc ci jakoś?
Wiesz co? Nie, tylko... Um, nie, w sumie nie trzeba. Ja pójdę, muszę kupić sobie...
Czemu grzyba nie mogę postawić? A, grzyb tylko na kamieniu. Nie? To na czym mogę grzyba postawić?
Nie wiem. Ja poszłam kupić trochę sobie drewna.
Mhm. Okej.
Że to jest czterysta za stak też.
No właśnie, drogie. Ale ja ci dam drewno, jak chcesz.
O, o, okej.
Ale jakie chcesz drewno?
Okay. E, takie zwykłe.
Dębowe.
Mhm.
Dobra. A chcesz... Yy... No właśnie, jak masz piasek, to sobie przepal i będziesz miała okna.
O, no.
Yy, dobra. Co teraz?
Ja się tepam.
Dobra.
Chwila. Ja, ja nie potrafię grać na tym serwerze.
<laughs> Okej. Okay.
Jak się tepnąć na moją działkę?
Y, D spacja dom.
A, ukośnik dom.
Dobra, to ja ci dam całe moje drewno, jakie mam. Jeszcze dam ci trochę brzozowego. Ym... Czekaj, czy ja mam w ogóle... Mam sadzonki, dobra.
Sobie może w sumie zmniejszę trochę.
Proszę, tutaj dla ciebie jeszcze mm, drewienko.
Dziękuję. Muszę...
Chcesz to?
Mm, yy, no mogę chcieć go przyjąć. Dziękuję. Okej, to ogólnie teraz co próbuję zrobić, to jest taki w miarę ładny domek, tylko no, no nie wiem na ile mi to wyjdzie, żeby on był w miarę ładny.
No to, no to czekaj, to ja ci pomogę w budowie. Tylko nie wiem, o co ci... Dodaj trochę drewna, to ja ci pomogę.
Już.
No weź po prostu ekwipunek i wyrzuć to.
Mm, no okej, tylko ja już mam w sumie mało, nie?
To weź to, tą resztę.
Jakby,
A to ma być równe?
no jakby w sensie myślałam o czymś takim, że tu nie, tutaj...
To to drzwi jeszcze postaw. Drugie.
Yy, yy, tak? W sensie nie, bardziej jakby to takie na trzy i tu by było obudowane takim... A, no masz rację.
No. To jeszcze drzwi postaw.
No,
Ym, to weź jeszcze, weźmiemy... Patrz, a może coś takiego. Ale odwierty. Może coś takiego, co?
no tak, o, o takim właśnie czymś myślałam, nie?
No dobra. A zrobić ci mm, jeszcze składzik z różnymi rzeczami? Znaczy po prostu skrzynki?
No można.
Dobra. A to ma być ładne, czy po prostu ma być funkcjonalne?
No wolałabym, <laughs> żeby było ładne jednak.
To zrobię coś na styl twojego.
No, coś takiego.
Dobrze, a więc już um, jest skończony magazyn. Proszę bardzo. Piękny magazyn. Dobra, teraz y, idziemy po...
Dobra, potrzebuję więcej liści. <laughs>
Masz mo... E, właśnie, ja muszę zrobić więcej pochodni.
Uuu, mam staka liści. Jestem szczęśliwa.
Dobrze. Dobra. Dobra, to teraz ci to już daję wszystkie pochodnie, żeby było pięknie. Jeszcze w środku. Y, czekaj, jeszcze jakoś... Dobra, to już kończymy ten odcinek w takim razie. Um,
Chciałabym pozdrowić Matyldę i inne pysie.
Okej, dobra, to chodź jeszcze tutaj miniaturkę trzeba zrobić, piękną. Dobra, a więc siema! To już wszystko w tym odcinku. No i cześć! Dobra.
Cześć, pozdrawiam Matyldę.
Okej, dobra.